Cześć! Dzisiaj pokażemy Wam jedną z naszych realizacji robotyzacji produkcji. W tym przypadku zrobotyzowaną linię do pakowania. Linię na pewno nie ostatnią, bo rozwiązanie cieszy się coraz większym zainteresowaniem. Jak się okazuje, ma w zasadzie same plusy. Postanowiliśmy pokazać Wam od kuchni tą realizację. Poruszyć tematy, które pojawiają się w głowie w zasadzie każdemu, kto myśli o takim rozwiązaniu lub zacznie o nim myśleć po naszym filmie. Pokażemy, jak wygląda przygotowanie i wdrożenie takiej linii. Przyglądniemy się jej pracy. Porozmawiamy o tym, czy i kiedy się to opłaca oraz jakie korzyści niesie za sobą wdrożenie. A co ciekawe, pokażemy to na żywym organizmie u naszego klienta. Oczywiście bez cenzury. To jest tylko przykład. Każde z naszych rozwiązań można dowolnie dopasowywać do własnych potrzeb.
Już od trzech lat myśleliśmy o tym, orientowaliśmy się, podglądaliśmy rozwiązania, robiliśmy wyceny. To, że decydujemy się na robotyzację, jak w większości firm, to jest oczywiste. Jeśli mamy w procesie produkcji powtarzalne czynności, proste, pracownika może zastąpić robot. Jeśli technologia pozwala połączyć te rozwiązania w procesie, zostaje on przyspieszony. Analizując takie rozwiązanie od strony finansowej, biznesowej, również w ostatecznym rozrachunku, dzięki zastosowaniu takiej technologii, koszty produkcji zostają obniżone. I kwestia pracownicza. Po pierwsze, odciążamy naszych pracowników z wycieńczającej pracy, której człowiek nie może wykonywać w trybie ciągłym ze względu na ciężar. Ograniczając czynniki ludzkie, redukujemy także koszty, błędy, problemy z dostępnością pracowników. W tym konkretnie przypadku, gdzie praca przy przykładaniu paczek jest mocno powtarzalna i obciążająca dla człowieka, robotyzacja była najlepszym wyborem, a gdy pojawiła się firma, która kompleksowo zaprojektowała i wdrożyła rozwiązanie, wiedzieliśmy, że to najlepszy krok.
Do istniejącego parku maszynowego realizującego proces pakowania został dobrany ciąg technologiczny składający się z takich elementów jak stół paskowo-rolkowy z możliwością powrotu elementu do operatora, robot z chwytakiem na postumencie i przenośnik rolkowy napędzany do transportu pełnych palet. Praca linii przebiega zgodnie z naturalnym cyklem procesu. W tym przypadku dzięki powtarzalności usprawnia odbiór i transport paczek. W zależności od procesu jest to mniej lub bardziej istotne, ale ciekawostka, precyzja pracy robota to tysięczna milimetra. Na samym początku skanujemy kod kreskowy bądź wybieramy program z listy. Daje to informację, jaka to paczka, o jakich wymiarach i w jakim układzie ma się znaleźć na palecie. Zaklejona paczka wyjeżdżająca z maszyny przejeżdża na przenośniku rolkowym na pole odbiorcze robota. Chwytak oczekujący w odpowiedniej pozycji pobiera paczkę i odkłada ją na paletę zgodnie z zadanym układem.
Chwytak zbudowany jest w taki sposób, że niweluje możliwość uszkodzenia lub zniekształcenia paczki. Jest ona stabilnie unoszona i zabezpieczona, nie rozklei się, nie uszkodzi w trakcie przenoszenia, a więc minimalizuje to ryzyko reklamacji i zapewnia bezpieczeństwo na dalszym etapie transportu mebla. Następnie pełna paleta przejeżdża do miejsca odbioru na przenośniku rolkowym. Jeśli operator zauważy jakieś nieprawidłowości podczas przejazdu paczki, na przykład jest ona niedoklejona, jednym przyciskiem wydaje polecenie, aby paczka wróciła do niego. Po jej naprawieniu zostanie w odpowiednim momencie oddana do obiegu. Nie powoduje to zatrzymania cyklu produkcyjnego i daje kontrolę nad niwelowaniem błędów produkcyjnych. Jeśli chodzi o wydajność tego rozwiązania w liczbach, to odbiór do dwunastu paczek na minutę nie stanowi problemu. To w zasadzie wydajność całej linii ogranicza tą szybkość. Warto podkreślić, że zastosowana w stanowisku zrobotyzowanym technologia obsługująca maszynę podczas jej pełnego obciążenia pracuje zaledwie w około sześćdziesięciu procentach wydajności. Daje nam to spory bufor w przypadku wymiany maszyny na szybszą w przyszłości.
Całość, od pomysłu do momentu uruchomienia linii u klienta trwała niecałe dwa miesiące, a samo uruchomienie wraz z testami i wdrożeniem w produkcję czternaście dni. Przy czym klient już po pięciu dniach mógł odbierać robotem paczki, a w międzyczasie pracować z przerwami, dzięki czemu nie został zaburzony u niego tok produkcyjny. Na chwilę obecną standardowe rozwiązanie do odbioru paczek z linii do pakowania jesteśmy w stanie przygotować już w miesiąc, a wdrożyć w produkcję w siedem dni. Jest to możliwe dzięki standaryzacji procesów i działań, a także dzięki firmie ASTOR, która dostarcza nam roboty Kawasaki wraz z systemem bezpieczeństwa Cubic S od ręki. Ogromną zaletą zautomatyzowanych rozwiązań, między innymi tej linii, jest jej prostota obsługi. Najtrudniejszą pracę wykonuje za nas maszyna. Oczywiście na samym początku należy wprowadzić dla całej linii pożądane parametry obróbki, jednak czynnik ludzki ogranicza się w zasadzie do poziomu kontrolowania paczek, czyli tego, czy linia odpowiednio skleiła karton. Dzięki temu można zaprojektować produkcję w ten sposób, aby jedna osoba czuwała na przykład nad kilkoma takimi liniami. Oczywiście, jak w każdej maszynie mogą zdarzyć się awarie. Jednak dzięki temu, że do budowy naszych stanowisk stosujemy urządzenia i podzespoły dostępne od ręki w Polsce oraz że większość części mechanicznych produkujemy u nas, jesteśmy w stanie przywrócić linię do działania w jeden dzień, wprowadzając poprawki przy pomocy połączenia zdalnego lub w przypadku konieczności przyjazdu technika następnego dnia po zgłoszeniu. Są firmy, które mając rozbudowany zespół utrzymania ruchu, stosują roboty już wiele lat. Świadczy to jedynie o tym, że jest to inwestycja długoterminowa. Rzadko się psujesz, prawda? Fakty i maszyny mówią same za siebie. Nawet gdy maszyna, przy której stoi robot, zostanie sprzedana lub zutylizowana, robota można wstawić do każdej następnej, nowej lub zupełnie innej.
Najprostsze rozwiązania zrobotyzowane zaczynają się od trzystu tysięcy złotych, więc nawet dla małych produkcji jest to opłacalne. Ale odpowiedź na to pytanie nie opiera się o cenę maszyn braną pod uwagę tak wprost. Aby przeanalizować, czy to jest opłacalna inwestycja pod względem biznesowym, oczywiście bierze się pod uwagę różne parametry, ale głównymi czynnikami w tym rachunku są koszty ludzkie versus koszty inwestycji. Przeliczyć to można sobie wprost. Ile przy takim procesie wynoszą koszty personelu w porównaniu do kosztów leasingu maszyny i bardzo szybko możemy przeliczyć zwrot z inwestycji. Koszt jednego pracownika dla pracodawcy to około siedem tysięcy złotych. Biorąc pod uwagę standardowy proces, na przykład odbioru paczek, obsługują go co najmniej dwie osoby. Przy dwuzmianowej produkcji mamy koszty ludzkie na poziomie dwudziestu ośmiu tysięcy złotych. Dla porównania, koszt stanowiska zrobotyzowanego, które zaprezentowaliśmy, to około czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. Rata leasingu przy dziesięcioprocentowej wpłacie to sześć tysięcy siedemset pięćdziesiąt złotych. Dodatkowo pamiętajmy, że ratę leasingu można wliczyć w koszty, a wynagrodzenia już nie. A mamy jeszcze inne korzyści. Eliminacja problemów z brakiem personelu, eliminacja błędów, większe możliwości zarządzania tym procesem i oczywiście przyspieszenie całej produkcji. Generalnie zwrot z takiej inwestycji przy dwuzmianowej produkcji możliwy jest już po osiemnastu miesiącach.
Z firmą znamy się już z wcześniejszej współpracy. Dostarcza nam między innymi rozwiązania również automatyzujące załadunki, rozładunki, a także wiertarki. Na chwilę obecną posiadamy w dwóch fabrykach od firmy Lazzoni Group dziesięć maszyn oraz zamówionego kolejnego robota do odbioru paczek z linii do pakowania. Dodatkowo planujemy wspólnie robotyzację linii do oklejania. Gdy szukając dostawców, analizowaliśmy rynek, oferta Lazzoni była w zasadzie w każdym przypadku najlepsza, uwzględniając stosunek jakości do ceny. Nie mieliśmy uwag na żadnym etapie realizacji, wszystko działało bez zarzutów. Wiadomo, takie czynniki jak to, że firma jest polska, że zapewnia sprawny serwis, jest produkcja i magazyn na miejscu, w razie potrzeby dostępność części lub możliwość natychmiastowej produkcji, to też jest ważna sprawa. I ten kontakt z osobami z firmy w zakresie automatyki to szalenie istotne. Wchodzenie w buty klienta. Jeśli coś popróbowaliśmy i chcieliśmy inaczej, nie było żadnego problemu, mimo że wiązało się to z dodatkową pracą. Bardzo profesjonalny kontakt i współpraca. Poza tym firma Lazzoni specjalizuje się w maszynach i automatyzacji stricte do produkcji mebli. Są oczywiście inni dostawcy robotów, ale Lazzoni zna niuanse, realia branżowe. To bardzo ułatwia sprawę.
Zawsze pojawia się pytanie, czy warto. Bez wahania odpowiadamy, że warto. Jeśli w Twojej firmie planujesz ten ważny i nieunikniony krok w przyszłość, jakim jest automatyzacja i robotyzacja, odezwij się do nas, umów na bezpłatny, niezobowiązujący audyt Twojego procesu. Otrzymasz od nas nie tylko inspirację i doradztwo, co i w jaki sposób możemy zautomatyzować na Twojej produkcji, ale konkretnie przeliczymy z Tobą parametry na Twoich liczbach, abyś miał pełne wyobrażenie, z jakimi kosztami i zwrotem wiązałoby się wdrożenie.